Zespół Sfora. Też przywitajmy oklaskami. Są w tej chwili na przerwie, ale wrócą. Myślę, że na początku byłoby cudownie, gdyby pani, pani Bogusia nam otworzyła swoją wystawę, zaprezentowała ją i przeczytała kilka wierszy. Proszę bardzo, oddaję głos pani Bogusi.
Serdecznie witam wszystkich Państwa na miłym dla mnie spotkaniu. Chciałam podziękować za zaproszenie pani dyrektor biblioteki, że nas tutaj przygarnia artystów i daje szansę pokazania swojej twórczości, dzielenia się swoimi przemyśleniami i, i swoimi jakimiś spostrzeżeniami na jesień życia. Jest to bardzo miłe i się cieszę, że mogę w tym gronie wystąpić. Jeszcze raz serdecznie witam. Będę mówiła dzisiaj o swoim malarstwie i o poezji jednocześnie. I w dziewięćdziesiątym siódmym roku wydałam pierwszy tomik poezji pod tytułem Miłość to chabrów zrywanie. Są tutaj wiersze, które pisałam jeszcze będąc na studiach. Studia kończyłam przyrodnicze, fizykę, astrofizykę, ochronę środowiska, więc daleko to wszystko było od tego, co tutaj w tej chwili prezentuję.
Mam prośbę, zrobisz nam może fotę naszym aparatem, czy nie?
I myślę, że zdarzyło się cudownie, że w jesieni życia mogę jeszcze uzupełnić jakby tą swoją edukację, wiedzę, znajomość, rozsmakowanie życia właśnie w takich dziedzinach. Ten dzisiejszy wieczór chciałam, jeżeli chodzi o poezję, przedstawić w trzech jakby takich obszarach. Obszar miłości, obszar poszukiwań rozwiązań krańcowych, czyli przemijanie w naszym życiu, poznanie tego, co jest tu, a może i tam, i nigdy do końca niepoznane i niewiadome, oraz to, co w duszy gra. Miłość to chabrów zrywanie. Gdy w złotych łanach niewieszczą się chabry, radości uśmiech błądzi po twarzy, bez zaproszenia. A kiedy chabry kwitną w oczach twych kochanych, to niby cząstki nieba w nich zamieszkały, nieba wilgotnego od nadmiaru ciepła niebieskości, co koi spokojem niewypowiedzianym. A kiedy w środku lata chabry bledną, bledną niepostrzeżenie, to znów bez zaproszenia w duszę wtula się melancholia upływającego czasu. Będąc w Gdańsku, vis-a-vis Starego Ratusza, Jest taki most charakterystyczny, jeżeli ktoś tam był, to widział, że wiszą kłódki. Kłódki, które mają być symbolem dla par miłosnych. I wisiały tam te kłódki, ponieważ akurat trafiłam na niepogodę, było zimno, wietrzno i bardzo y, deszczowo, tak mi żal było tych ziębniętych kłódek i tak napisałam: Most miłości. Jest taki most w środku miasta, co miłość zakuwa w kajdany. A miłość? Miłość winna płynąć przecież pełnymi żaglami pomiędzy tymi zziębniętymi kłódkami.
Zespół Sfora z Wejherowa, który małym przerywnikiem, takim piętnastominutowym teraz zagra i zaśpiewa, potem już oddam panu profesorowi głos, a potem znowu zespół będzie grał i śpiewał. Zapraszam, przywitajmy jeszcze raz oklaskami.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Nasz zespół, tak jak Pani wspomniała przed chwilą, nazywa się Sfora. Jesteśmy zespołem z Wejherowa. Gramy ze sobą około roku czasu. Na co dzień gramy w większym składzie, jeszcze z gitarą basową i z perkusją, dosyć taką muzykę mocniejszą, rockową, ale dzisiaj postaramy się troszeczkę klimatem i utworami, na które, które dzisiaj przy, przygotowaliśmy, wpisać właśnie w klimat tych wierszy. Żagle tuż nad ziemią Martyny Jakubowicz. Nie chcesz nic ode mnie, a ja tyle umiem dać. Jak ci się zamarzy, możesz na mnie grać. Wielbię bezimiennie i nie mogę wcale spać, a ty ani spojrzysz, jakbyś nie chciał znać. Może miewasz lepsze, a ja przy nich marny proch. Zmywam kufle i nad zlewem dławię szloch. Ty mnie odpowietrza, ja pod stopy ścierę świat. Póki co brudną szmatą ścieram mokry blat. Lokomotyw dym wzbija żagle tuż nad samą ziemią. Świat udaje, taki kolorowy film. Co ty masz za życie? Chyba nie masz dokąd pójść. Ja cię tu widuję w każdej porze. Pijak czy myśliciel, wiem, że kiedyś będziesz mój. Nigdy cię nie wypuści ten podmiejski dworzec. Lokomotyw dym wzbija żagle tuż nad samą ziemią. Światu daje taki kolorowy film. Popatrz na kobietę, co się będziesz włóczył sam. Ja ci choćby i w piekle kufel piwa dam. Wielbię bezimiennie i nie mogę wcale spać, a ty ani spojrzysz, jakbyś nie chciał znać. Lokomotyw dym wzbija żagle tuż nad samą ziemią. Światu daje taki kolorowy film.
Napisałem książkę z literatury Młodokaszubów Aleksandra Majkowskiej jako mistrza Młodokaszubów i tego, który wymyślił tę nazwę i to określenie Młodokaszubi. A ponieważ zajmuję się Młodą Polską, więc w każdym tekście naukowym dotyczącym Kaszubów, bo zajmuję się obok tego i tą literaturą regionalną, nie mówiąc o mitologii słowiańskiej, w ogóle mitologii i wierzeniach przedchrześcijańskich w literaturze, na których temat też napisałem kilka rzeczy.
I o Młodej Polsce także, więc nie mogę od Młodej Polski się oderwać i dlatego ta literatura Młodokaszubów jest tu w tytule naczelna. Ta książka się ukazała dwa dni przed końcem roku dwunastego, ale yy, powiedziałem, że nie może ona się yy, mieć terminu dwa tysiące dwunasty rok, bo to było śmieszne, więc ma rok dwa tysiące trzynasty. Dzisiaj mamy czwarty miesiąc, także jeszcze jest dosyć świeżo. Do tej książki zdecydowałem się wstawić pewne teksty, które były gdzieś tam rozproszone kiedyś i nieuchwytne i nieosiągalne, ale tylko w liczbie gdzieś połowy niecałej, jeżeli jest niecała połowa. Natomiast pozostałe teksty są nowe zupełnie, bo kompozycyjnie musiałem to tak wszystko utworzyć, aby tworzyło to rzecz monograficzną niemalże o literaturze Młodokaszubów w wydaniu Aleksandra Majkowskiego. Dlatego tu są studia i szkice, ale to tylko jakie teksty wchodzą tutaj w to yy, gatunkowo, naukowo, wedle nomenklatury naukowej. Yy, spojrzałem na twórczość Aleksandra Majkowskiego z pozycji Młodej Polski, z pozycji myśli i ideologii modernizmu przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku. Bo tak się dzieje, że na ten temat nigdy nic nie napisano. Yy, historycy, którzy zajmują się tą sprawą, nie mogą o tym pisać, ponieważ nie siedzą w Młodej Polsce i nie odczuwają tej całej rzeczy, także ja ich rozumiem zupełnie i dobrze wiem, że tak musi być. Oni prezentują teksty historyczne. <clears throat> Dlatego pierwszy rozdział tej książki to jest, muszę sobie trochę przypomnieć, bo już za dużo tych rozdziałów jest, w każdym bądź razie pierwszy rozdział brzmi, zaraz odkryję. Młodokaszubi w Młodej Polsce to bon mot. W latach dwudziestych bym powiedział, a właściwie dziesiątych dwudziestego wieku. I nazwał to Młodokaszubami. I w ten czas Gustaw Pobłocki mu w liście napisał, że nie ma się przejmować tym, że akurat Młodokaszubi takie określenie pada, ponieważ jest to dobre słowo na tamte czasy. Czyli Młodokaszubi, Młodopolanie, idealnie wszystko z sobą się zgadza.
I tak rzeczywiście jest. Młodokaszubi to nie jest wymyślona sprawa tak sobie zupełnie z niczego, ale na tle i wedle sytuacji epoki, która w ten czas funkcjonowała, modernistycznej epoki młodopolskiej. Młodopolski. I tu udowadniam, że jest to sensowne określenie, ponieważ Majkowski znał doskonale Młodą Polskę i modernizm, studiował w tym czasie w Berlinie, razem z Przybyszewskim w tym samym czasie funkcjonował, nawet mieli swego własnego krawca, tego samego i tak dalej, któremu też nie płacili. Jeszcze o tym powiem za chwilę. Były rozprawy do końca ich życia i ten biedny krawiec tych pieniędzy i tak nie otrzymał, które powinien otrzymać.